Adrianku, chcesz żółwika?
O, chłopaki bawią się żółwiem. No. A już, już, zaraz dam, zaraz. Pokaż, pokaż dzieciowi żółwia. Patrz. To jest żółw, patrz.
Jak chłopczyk to będzie się... Jak chłopczyk będzie się nazywał...
Daj, daj Adriankowi żółwia, daj Adriankowi żółwia.
Jak chłopczyk to będzie się nazywał Leon, a jak dziewczynka to Amber będzie się nazywał.
Dobrze. Już daję. No pokaż żółwia, pokaż żółwia.
Patrz, Adrianku, popatrz.
A co to jest? Popatrz żółw. Patrz, chodzi, zobacz. O, patrz, chodzi.
Niby dlaczego jej życie ma być warte mniej niż
Widzisz? Wcale się Adrianek, Adrianek wcale się nie boi. Już ci daję tableta, już, już.
Ja tylko mówię, że on też ma prawo do życia. Skąd możesz wiedzieć, co on czuje i tak dalej.
No, dwóch, dwóch braciszków ogląda sobie bajeczkę i żółwiem się bawią. O tak. Wcale. A cio?
Ale to mogło, Adrianku, proszę żółwika.
Patrz, jak fajnie żółwikiem się bawią chłopaki.
O! Adrianku.
A,
Jak wystraszyłeś się? Wiktorek na środeczku. On gdzieś idzie, Adrianku, wędrować w podróż.
a. Już daję, już, już daję tableciki. Tablecika chcesz? Tak? Już daję, już.